Oczko wodne z góry. Oczko wodne z dołu. Labirynt. A to dokładnie jest końcowa część labiryntu. A to. A to jest tor przeszkód.
A to co się stało? Ja pierdolę.
To jest plac zabaw. A to jest kolejny plac zabaw. A to jest tor przeszkód dla psów. Widać ma już osoby, z którymi się bawią. Znaczy psy. To jest tunel. To jest pajęczyna. Dobra, spróbujemy przejść ten super trudny... Yy, próbujemy przejść ten super trudny plac zabaw. Tutaj, nie wiem, na razie to jest łatwe. Tutaj dzieci się też bawią z boku. Okej. Nie no, trudno jest tak zrobić z jedną ręką, szczerze mówiąc. Dobra, ja się zaraz wyglebię. Okej. Na razie wychodzi dobrze. Yy. Jak coś to, to, to po takiej przeszkodzie idę. Hmm. O, a tu widać w sumie to w cieniu. Dobra. Dobra, doszłam do tunelu. No to idziemy. E. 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 Dobra. Chwilę mi to zajmie.